Cześć, witam Was na moim vlogu. Dzisiaj vlog z serii Dużo się dzieje, bo mam problem z telefonem, mam problem z laptopem, jak się okazało. No, zabieram Was dzisiaj w taką podróż trochę po moim <laughs> chaotycznym świecie. Będę też trochę ćwiczyć, będę szyć, więc koniecznie dajcie znać, czy ten vlog się Wam podoba, zasubskrybujcie mój kanał i miłego oglądania.
Patrzcie teraz, tak jak pan nagrywał mój obraz, to tą kropkę bardzo widać. Widzicie?
No, witajcie w mojej windzie, już nie jest zapakowana. Jedziemy naprawiać telefon. Widzicie tutaj to. Tą kropkę. No, coś mam z aparatem. Jadę do serwisu, zobaczymy, co powiedzą. Panowie z serwisu powiedzieli, że naprawa zajmie od 3 do 5 dni, więc no cóż, trzeba wyjąć swój zastępczy telefon. No i co? It is what it is. Witajcie! Nagrywam dzisiaj jeszcze raz, naprawiłam dźwięk. Okazało się, że po aktualizacji systemu załączyła mi się jakaś opcja dźwięku przestrzennego, więc generalnie jak wrzuciłam to dzisiaj do programu, te wszystkie nagrania, które miałam, to się po prostu załamałam, bo ten dźwięk był beznadziejny. Nagrywam jednak moim iPhone'em. Słuchajcie, nie dam rady nagrywać tym sprzętem, Samsungiem. Problem jest taki, że kiedy przegrywam wszystkie materiały na Maca, to po prostu ten telefon Samsung, on ma Androida i po prostu to jest tak strasznie niekompatybilne. Nie wiem, mogę tak powiedzieć? Po prostu jest jakaś niezgodność tych systemów i wiecie, to przerzucanie tych danych przez dysk Google'a i potem wrzucanie ich na komputer to jest po prostu jakaś masakra. Robiłam to dzisiaj cały dzień. Dlatego no niestety muszę odpuścić ten telefon. Poza tym jakość też jest nie najlepsza, więc wracam do mojego iPhone'a. Musicie jakoś przeżyć tą kropkę. Nie wiem, czy ją teraz widać, czy nie. Chcę skończyć tego vloga, zanim oddam telefon, ale i komputer.
do serwisu Apple'a, bo chcę Wam też opowiedzieć teraz tak na szybko o jednej historii. Oddaję swojego iPhone'a do serwisu, bo mam jakąś wadę aparatu. Ona się mi pojawiła jakoś niedawno. Sprzed paru dni zauważyłam na zdjęciach, że mam taką po prostu plamę, taką kropeczkę. No i wiecie, mówię, no co jest, to jest nowy telefon, on ma niecałe pół roku. No, czyściłam tą szybkę, to nie przechodziło, więc mówię, kurczę, chyba coś jest z aparatem. No i faktycznie jak poszłam do serwisu, ja w ogóle liczyłam na to, że to się uda naprawić w jeden dzień. <laughs> No, nie uda się naprawić tego w jeden dzień. To wiecie, to idzie wszystko przez gwarancję, więc no, będzie to trwało około od 3 do 5 dni, już Wam wcześniej też mówiłam. Także wiecie, muszę pozgrywać wszystkie pliki, to co jest ważne, muszę zrobić backupy, to jest generalnie, no to jest generalnie dramat, wiecie. Chcę Wam opowiedzieć o moim MacBooku. Tego Maca mam niecałe 2 lata. Parę miesięcy po użytkowaniu zauważyłam, że na obudowie w okolicach ładowania odstaje mi obudowa. To jest dziwne, bo generalnie te nowe MacBooki, one są bardzo ładnie wykonane, one są gładziutkie na tych liniach obudowy, gdzie się obudowy łączą, wiecie. One są gładziutkie, tu w ogóle nie widać, żeby to było zrobione z dwóch kawałków materiału. No ale wiecie, po tych paru miesiącach zaczęła mi ta obudowa tutaj odstawać. I ja mówię, kurczę, ani mi ten laptop nie spadł, ani nim nie uderzyłam, wiecie, ja bardzo dbam o sprzęty. Ani nic nie zrobiłam z nim, nie wiem, czemu ta obudowa tak odstaje. Laptop działa generalnie w porządku, wiecie, bateria wytrzymuje długo, ładuje się normalnie, więc wszystko jest w porządku, ale mówię, pójdę na serwis, nie? Tylko że wiecie, jak to jest. Ja też jestem taką osobą, że w sumie jak to się nie psuje, nie? Jak to dobrze działa, no to nie przeszkadza mi to, że coś tutaj odstaje, nie? No co z tego, że tutaj coś odstaje, nie? I tak w sumie, wiecie co, nie poszłam na ten serwis w ogóle. Cały czas mam tą obudowę tu odstającą, mało tego, ona zaczyna odstawać coraz bardziej. A też ostatnio uświadomiłam sobie, że przecież tu jest port do ładowania baterii. Co jak to bateria pęcznieje? I tak sobie pomyślałam, kurczę, jak już muszę iść z tym telefonem, no to wezmę też i tego MacBooka, żeby sprawdzili, co się dzieje. No i wiecie, ja pokazałam tego MacBooka. Pan w serwisie powiedział, że dobrze by było go przyjąć też i go sprawdzić, co się dzieje, bo to może być faktycznie bateria. Mało tego, z drugiej strony ja zauważyłam, że tutaj też mi zaczyna odstawać w tym miejscu trochę ta obudowa. Tutaj. I teraz, dlaczego Wam o tym mówię? Bo ja myślałam, że ja już w ogóle, wiecie, nie mam gwarancji na ten laptop, że ja już generalnie jak będę chciała go naprawić, jak się stanie coś poważnego, to będę musiała no po prostu zapłacić za to, nie? Nie, mam rękojmię jeszcze. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że na sprzęty jest też rękojmia i mi jeszcze drugi rok nie minął.
Tak jak mówię, ten komputer ma około 1,5 roku, więc ja mam jeszcze rękojmię. Ja go jeszcze mogę oddać na serwis i go naprawić. I wiecie, ja po prostu, ja tu mam pracę magisterską, która się pisze, ja mam tutaj masę ważnych rzeczy, nie? I jakby ta perspektywa, że wiecie, że ten komputer może mi się za jakiś czas po prostu zepsuć, dlatego czeka mnie masa roboty, no ale oddaję też ten komputer. Ja wam zaraz wrzucę przebitki, jak te prześwity wyglądają.
Tu ewidentnie widać szparę, jak zwrócicie uwagę, tutaj jest gładziutko, w ogóle nie widać, że jest łączenie jakieś. Tak samo tutaj praktycznie tego łączenia nie widać. Natomiast tu jest taka dość duża szczelina i ona, wiecie, pracuje i generalnie no martwi mnie to, bo to się powiększyło. Tutaj na przykład już tego nie idzie tak docisnąć dobrze, więc coś tam się dzieje. Ja szczerze, ja bym nawet tego nie zauważyła. Tylko ja to po prostu raz poczułam pod palcem. Mówię, a co tu jest takie ostre? No i widzicie, co się okazało ostre. No, bo tak na oko to naprawdę się trzeba przyjrzeć, chociaż no teraz to dobrze widać na tym makro. Jakieś pyłki tutaj w ogóle są. No nic, no smutno mi jest trochę. No ale przeżyję to jakoś. <laughs>
Jeżeli macie te MacBooki, to sobie sprawdźcie. <laughs> Wiecie, tu przy okolicach baterii. Ja tak jak mówię, ja nie wiem, czy to jest bateria, bo może na serwisie się okaże, że po prostu obudowa się, wiecie, obruszyła. Może. Może wystarczy to jakoś poskręcać. No, ale kurde, powiem wam, że ten pan też powiedział, że jak jest coś z baterią, to może być też później do wymiany od razu cała płyta główna, więc... No, także pamiętajcie, żebyście nie myśleli sobie, że ja się tu wymądrzam. Poza gwarancją jest też coś takiego jak rękojmia i to obowiązuje, rękojmia jest przez 2 lata. Także nie wiem, mam nadzieję, że to się komuś przyda. Jest mi strasznie przykro, bo ja tak jak mówię, ja całe życie używałam Samsunga, wiecie, <laughs> Xiaomi i tak dalej. No i przerzuciłam się na Apple'a. No i takie coś, nie? No ale fakt jest taki, że bardzo dobrze mi się pracuje na Apple'u. Te przesyłanie tych danych, właśnie to, co Wam mówię. Ten komputer z tym telefonem totalnie nie wiem, nie działają. Może są jakieś inne metody na przesyłanie tych danych, natomiast no robi się to tak strasznie źle. Wiecie, to są też duże pliki, jak ja nagrywam wideo i ja to później muszę przerobić, to są duże pliki i to po prostu zajmuje masę czasu to przesłanie. A wiecie, jak nagrywam sobie na iPhone'ie, no to przez tego AirDropa ja to po prostu przesyłam w moment, nie?
Dlatego musicie przeżyć moją kropkę. Mam nadzieję, że już teraz dźwięk będzie dobry, bo przełączyłam na stereo. No i nie wiem, mam nadzieję, że nie muszę teraz tego dogrywać jeszcze raz, bo się trochę nagadałam. Ten vlog będzie wrzucony tuż przed naprawą, więc następny vlog już będzie po naprawie, bo wiecie, chcę zrobić tak, że po prostu wrzucę ten filmik i następnego vloga nagram po naprawie, więc też Wam będę mogła wszystko opowiedzieć, cały proces. Póki co tak nie chcę za dużo też o tym mówić, no bo wiecie, jeszcze nie przyjęli mi na serwis tych urządzeń, bo też dopiero byłam się zapytać, jak to będzie wyglądać. Dobra. Tyle o telefonie i o laptopie na razie. Szyjemy tunikę, słuchajcie. Tuniczka na balet to, jak ktoś się nie kojarzy, to są te takie spódniczki do ćwiczeń, takie wiecie. Ja bardzo, nie wiem, się zakochałam w jedwabiu i chcę szyć z jedwabiów, natomiast to jest strasznie trudna sprawa i naprawdę mam nadzieję, już same wykrawanie materiału było dla mnie strasznie trudne. Wydaje mi się, że jedwab jedwabiowi nierówny. Tu mam gotowe wykroje. Tutaj jak sobie zobaczycie, nie zgadza mi się trochę ta część, nie wiem, czy to się dobrze wyostrzyło. Ta część mi się nie zgadza, czuję, że tu będzie problem. Natomiast ja teraz z tymi wykrojami nic nie robię, zostawiam je tak jak są. Zobaczymy, czy faktycznie jak będę szyć, ta część mi się nie będzie zgadzać. To już, wiecie, ta pierwsza tuniczka, ja nie oczekuję od niej, że ona będzie perfekcyjna i idealna. Natomiast jakieś tam poprawki później już sobie naniosę bezpośrednio na wykrój. Wiecie, i tak metodą trochę prób i błędów mam nadzieję, że w końcu dojdę do tego fachu, że będę szła przepiękne te tuniczki i tak dalej. Natomiast no, ja nie jestem zawodową krawcową, więc u mnie ten proces wygląda, wiecie, trochę inaczej, trochę bardziej abstrakcyjnie i artystycznie. <laughs> Tutaj Wam pokażę już wykrojone kawałki materiałów. To jest tył i to jest przód. To jest taka tasiemka. Ona służy do tego, żeby mi się ten materiał, wiecie, nie naciągał w trakcie szycia. Ja sobie ją naprasuję na materiał, potem postaram się ją oderwać. Mam nadzieję, że mi też to fajnie wyjdzie.
Ja już sobie na boki przykleiłam tutaj tą taśmę, więc lecimy dalej.
Troszkę, troszkę coś widać, jak to ma wyglądać. Natomiast wiecie co, wydaje mi się, że ja to uszyłam za szczupłe. <laughs> Czy ja nie wiem, czy ja to w ogóle włożę. Podejrzane, zobaczymy. Przeszywam sobie to, co sobie pospinałam.
Boże, no ta jasna nitka szlak mnie trafi, no ale dobra, no. Idę doprasować. Mieliście kiedyś takie przeczucie, że robicie coś, ale nie macie bladego pojęcia, jak to robić? No, to ja tak właśnie mam ze ściegiem bieliźnianym. Ja nie wiem do końca, co teraz zrobić. To nie zmienia faktu, że nie chce mi się już oglądać tutoriali.
Jest to szew bieliźniany. Jest to bardzo mocny szew, który...
Słuchajcie, update. Usunęłam tą taśmę. Z tą taśmą więcej problemu niż pożytku, coś tak czuję.
Ten kawałek, który teraz mieliśmy tutaj, podwijamy jakby.
Nie widzę tego, że to wyjdzie, słuchajcie. Mi się już nic nie chce nawet spinać. Wiecie co, obwróciłam tą jedną stronę tym szwem bieliźnianym, wyszło fatalnie. Pokażę wam tutaj taki fragment. No niby spoko, tu troszkę, ale to już jest koszmar. Wyszło to bardzo źle, to był bardzo zły pomysł. Z tej strony, jak to się rozprasuje, to może wyglądać ładnie. Chociaż krzywo tu mi chyba poszło coś. No, dobra, zostawmy to. Ale z drugiej strony spróbuję po swojemu, wiecie. Ja mam czasami dobrą intuicję do szycia i ja spróbuję to zszyć po swojemu. Ucinam ten nadmiar po prostu, wiecie. Można by to było obrzucić overlockiem. Oczywiście, że tak. Natomiast jedwab będzie się pruł. Ja nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł, a więc chcę to obrzucić tak, żeby się to nie miało prawa w ogóle strzępić. Mamy to. Najgorzej było zacząć. I teraz, żeby nie zrobić jednego błędu, ja muszę teraz bardzo uważnie, bardzo wolno szyć. Kurde, mówię wam, że ja się po prostu boję. Już tyle razy strzeliła igła, że jak widzę, że coś jest nie tak, to ja po prostu, wiecie, no boję się. Boję się, wszystko będzie dobrze. Prawda? Wszystko będzie dobrze. No i słuchajcie, to wygląda dużo lepiej. Widzicie, no tak jak mówię, mam dobrą intuicję do szycia. Ja nie mogę sobie wyszukiwać jakichś takich. Zobaczymy, jak to rozprasujemy, wiecie, bo to też nie wiadomo. No i widzicie, ja tym kołem zamachowym muszę to zrobić już do końca. Niestety, nie zrobię tego, to trzeba powoli. No i zobaczcie.
Tutaj ten nieudany szew, na którym mi bardzo zależało. A tutaj mój sposób. Widzicie? No ja mam dobrą intuicję chyba jednak do szycia i ja muszę robić faktycznie po swojemu. Wiadomo, że jakby była nitka w tym kolorze, to by to wyglądało dużo lepiej. No ale bez porównania, bez porównania. Ja to sobie teraz rozprasuję. I zobaczcie, tak będzie wykończone od wewnętrznej strony. Ja myślę, że to jest bardzo ładnie wykończone. Ja uważam, że to jest super wykończone. Wiadomo, że można byłoby lepiej to zrobić. Tak jest z tej strony.
Ojej. Co ci nie pasuje? Co ci nie pasuje? Co? O Boże. Witajcie następnego dnia. Musiałam górę spruć, bo uszyłam za ciasne.
Źle to zaprasowałam, muszę się wracać, miałam na odwrót zaprasować. I tak mam ciągle. Ja nie mogę.
W ogóle mi to nie wychodzi. W ogóle mi to nie idzie. To wcale nie jest takie proste, jak sobie wymyśliłam i... No nic. Zobaczymy, co z tego będzie, bo zamierzam to skończyć, ale wątpię w to, czy w ogóle chcę jednak szyć te tuniki.
No źle to wygląda, no. Nie tak, jak sobie wymyśliłam.
Dzisiaj drugi dzień szycia. Wczoraj już po prostu nie miałam siły, poddałam się, stwierdziłam, że nic z tego nie będzie. Nie myliłam się, bo nic z tego nie wyszło, generalnie w ogóle mi nie wyszło. Ale teraz Wam właśnie pokażę, co poprawię w następnej tunice, bo wpadłam na pomysł, żeby uszyć pasek z kawałka lajkry. I myślę, że to będzie fajne rozwiązanie, bo ta tunika, ona nie będzie wiązana, tylko ja chcę, żeby ona była wkładana. Ja nie chcę robić takiej chamskiej gumy, bo mi się te gumy nie podobają i szczerze, to był bardzo zły pomysł, żeby robić pasek i do środka wkładać gumę, bo no wyszło to strasznie źle. Naprawdę, jakby nie oceniajcie <laughs> mnie. Te przeszycie, które wczoraj zrobiłam, wyszło ok i w taki sposób będę zszywać. Nie będę się bawić w żadne te szwy bieliźniane i tak dalej. Absolutnie nie. Zrobię to po swojemu.
Ale po prostu pasek mi totalnie nie wyszedł. No jak zobaczycie, to zaraz to się będziecie mogli śmiać. Ja już tej spódniczki nie obszywam, bo już nie widzę w tym sensu, natomiast zostawiam ją i fajnie, że ją zrobiłam. Wiem, co mi nie wyszło i wiem, co muszę poprawić. Dajcie mi znać, czy taki pasek z lajkry miałby sens, no bo przecież lajkra jest rozciągliwa i też przez to, że to jest lajkra, no to jednak jest dużo więcej kolorów, nie? Więc tak dzisiaj wpadłam na taki pomysł, ale nie wiem, czy on ma sens. Tak się prezentuje ta bieda moja. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie to, no jak krawcowa to jakaś to będzie oglądać, to lepiej niech teraz wyłączy. Bo <laughs> no źle, nie podoba mi się. W ogóle ten pomysł z wszywaniem paska i wszywaniem gumki nie będzie mi pasował. Jednak wiecie co, ta tkanina, ona jest taka lejąca, że to za chamsko wygląda. To jest bardzo chamskie wykończenie, niezależnie od tego, jak pięknie bym tego nie wszyła, już wiem, że ta guma mi tu nie pasuje. Tak jak mówię, to musi być wciągana spódniczka, więc spróbuję z tą lajkrą. Słuchajcie, czeka mnie wizyta w sklepie z tkaninami. Pokażę Wam, jak wygląda na mnie.
Tak więc oto wygląda tunika. Pomijamy ten koszmarek, którym jest wszyta gumka, bo no to wygląda strasznie. Kształt to jest dokładnie to, o co mi chodziło. I dlatego wiecie, wczoraj po prostu już myślałam, że nic z tego nie będzie. Dzisiaj jak wzięłam się za szycie i już widziałam, że mi ten pasek nie wychodzi z tą gumką i że to generalnie źle wygląda, to stwierdziłam, że może przestanę to szyć, w ogóle po co ja to szyję, jakby nawet dużo łatwiej byłoby to komuś zlecić, żeby to uszył jakiejś może szwalni. Tylko że, kurczę, widzicie, nawet jak coś nie wyszło, to coś wyszło jednak. No jednak ten kształt jest dokładnie taki, jaki chciałam. No to, że ta guma jest bardzo źle wszyta, no to już przeżyjemy. Wymyśliłam sposób z tą lajkrą. Mało tego, no myślę, że też takie tuniczki można robić nie tylko z jedwabiu. Także dajcie mi znać, co sądzicie. No mi się wydaje, że spróbuję jeszcze jedną uszyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No bo tak jak mówię, całkiem fajnie ten kształt. Tu jest ok, z przodu jest ok, tu jest ładnie te boki, widzicie? No ładnie, delikatnie spływ, tak jakby schodzi. To właśnie o to mi chodziło, o ten efekt. No nic. Słuchajcie, to by było na tyle. Jeśli chodzi o szycie, zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję Wam za dziś. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!